40 tysięcy kościołów, które zostaną zamknięte w ciągu najbliższych 2-3 lat. 40 tysięcy, z tego co ja słyszałem. To cała masa powierzchni mieszkaniowej, jeśli urządzi się to tak ładnie jak tutaj.
Przebudowa trwała 2 lata. Wszystko jest zrobione z drewna. Czynsz w każdym z 32 mieszkań socjalnych w Sakrolofcie wynosi około 500 euro miesięcznie.
Nigdy wcześniej nie widziałam, żeby wewnątrz kościoła dało się wybudować mieszkania. Dlatego przez pierwsze 2-3 dni, kiedy wchodziłam przez drzwi, byłam skołowana.
Chodzi pani regularnie do kościoła?
Nie, teraz do każdego zrobiło się daleko. Musiałabym jeździć do centrum.
Ich finde das eine gute Sache, dass die Kirche.
Bardzo mi się to podoba, że kościół jest w ten sposób używany, inaczej byłby pusty i po prostu się rozpadł.
Der Schnitt der Wohnung ist ganz anders als in einem normalen.
Rozkład mieszkań jest zupełnie inny, wyjątkowy i to był powód, dla którego się tu wprowadziłam.
Das war der Grund für mich, hierher zu ziehen.
Mamy tu bardzo wielu polskich sąsiadów, którzy nie akceptują, że ludzie mieszkają w kościele. Ja próbuję z nimi rozmawiać, mówię, to nie ja rozpieprzyłem wasz kościół. Nie przychodziliście tu, to go zamknęli. A jeśli dobry Bóg mieszkał w kościele, do którego nikt nie przychodzi, to pewnie pomyślał, nic się tu nie dzieje, przeprowadzam się gdzie indziej.
Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy Żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. W świątyni napotkał tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie oraz siedzących za stołami bankierów. Wówczas, sporządziwszy sobie bicz ze sznurków, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: weźcie to stąd, a nie róbcie z domu mego ojca targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pożera mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dniach wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zatem zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus.
Tu widzimy Jezusa Chrystusa.
Jest, udało mi się. Jestem w środku. Proszę popatrzeć na szachownicę. Jak to jest zbudowane. Tutaj sprzedawany jest alkohol, piwo, wino oraz inne drinki. Człowiek zamiast się odezwać, to uderzył mnie w ramię. Tak został wychowany. Teraz potrzebuje pomocy, ale nikt mu nie pomoże. Dobrze, pierwszy dotyk już mam zaliczony. Teraz pokażę wam to. Główny ołtarz. Jak widzicie, są zasłony. Domyślacie się, co jest za tymi zasłonami. Coś, czego nie mogę wam pokazać. Coś, czego oni nie chcą, żebyście widzieli. Sztucznie dobudowane piętra w środku kościoła. Tutaj prowizorycznie dobudowana toaleta w środku kościoła. W następnym odcinku pokażę wam toaletę, która nie jest prowizoryczna, jest w środku kościoła i znajduje się obok sklepu, który jest w środku kościoła. Tak było w tym kościele.
Wir wollen den Gottesdienst vielleicht etwas ungewohnt beginnen, anders als Sie das sonst kennen.
So seht in der Gestalt des gebrochenen Brotes Christus.
Und dann dieser ökumenische Moment, der evangelische Pfarrer Martin Jordan, der Bauer im geistlichen Dreigestirn, empfängt vom katholischen Diakon die Heilige Kommunion. Bis heute ein Streitpunkt zwischen den zwei großen christlichen Kirchen. Für das geistliche Dreigestirn dagegen kein Problem.
Das ist
So seht in der Gestalt des gebrochenen Brotes Christus.
Und dann dieser ökumenische Moment, der evangelische Pfarrer Martin Jordan, der Bauer im geistlichen Dreigestirn, empfängt vom katholischen Diakon die Heilige Kommunion. Bis heute ein Streitpunkt zwischen den zwei großen christlichen Kirchen. Für das geistliche Dreigestirn dagegen kein Problem.
Das ist
Das ist
I powiozą mnie windą do nieba. I powiozą mnie windą do nieba.
Nad tym, by wszystko było tu jak w niebie, czuwa przeor zakonu Świętego Krzyża. Architekci, którzy przebudowywali ten kościół na pięciogwiazdkowy hotel, stwierdzili, że przeor będzie się tu dobrze komponował.
Bracia Zakonu Świętego Krzyża byli znani z tego, że robili wiele rysunków i przepisywali księgi.
Dzień dobry, mogę zaproponować coś do picia?
Sok pomarańczowy.
Dla mnie też.
Kopiowali tu księgi.
I w 1758 roku podczas rewolucji francuskiej wykopali stąd mnichów.
Po tym jak wykopali mnichów, była tu jeszcze piekarnia, skład amunicji i Instytut Rozwoju Rolnictwa. Niebiańskich rozkoszy można tu doznawać od 7 lat. Za jedyne 180 euro za noc. Bez śniadania.
Pokoje hotelowe są w części klasztornej, a w części kościelnej restauracja, recepcja i tak dalej. Każdy ma w tym momencie problem z przyciągnięciem gości, ale przez to, że jesteśmy tacy wyjątkowi, ludzie chcą tu przyjeżdżać.
Alles nutzbar.
Dla wiernych pozostawiono mały pokoik, który w zupełności im wystarcza.
Jest jeszcze grupka starszych ludzi, którzy byli i są mocno związani z tym kościołem i bolało ich to, że zrobiono z niego ścianę wspinaczkową. Chcieliśmy ich do siebie przekonać, ale nie mogli zacząć się z nami wspinać. I część elementów sakralnych zgromadziliśmy w tym pokoju. Tu jest osobne wejście.
Ile osób przychodzi?
Jakieś 5-6 osób tygodniowo przychodzą na dół, piją kawę i przez chwilę się tu na górze modlą.
Niedzielny poranek i okolice kościoła Świętego Ludwika w Berlinie. Rozpoczynamy poszukiwania młodych Niemców poszukujących Boga. Przygotowuję reportaż o religijności w Niemczech.
Ale my wcale nie jesteśmy religijni.
Religijność?
Robią reportaż o religijności. Bzdura.
Wyłącz tę kamerę.
Ta grupa oczywiście nie jest reprezentatywna.
Pytanie, dokąd pójdą ludzie?
Wo gehen sie hin?
Paradoksalnie wielu z nich wciąż odwiedza kościoły. Erotyczne pokazy nadal budzą kontrowersje, ale na to, by na stałe zamieszkać w kościele, decydują się nawet katolicy.
Młodzież wcale już nie przychodzi.
Święty Józef z Nazaretu jest m.in. patronem ludzi tracących nadzieję.
Prawie nikt z moich znajomych nie chodzi do kościoła. Ich to obchodzi, po prostu chcą jeździć na deskorolkach.
Archanioł Gabriel, który miał strzec kościoła pod wezwaniem świętego Józefa w holenderskim Arnhem, ma w ustach papierosa. Tak zdecydowali nowi najemcy budynku kościoła.
Czuje się tu inny klimat, Bóg cały czas nas obserwuje. Czasami jak idę do łazienki na tyłach, to jest trochę strasznie, bo to przecież kościół i jest ciemno. Przez długi czas szukali lokalizacji na skatepark w Arnhem. I wtedy zwolnił się ten kościół. To coś więcej niż zwyczajny skatepark, na przykład w opustoszałym magazynie czy fabryce. Kościół to coś więcej.
Miesięczny czynsz w wysokości 1500 euro jest współfinansowany przez samorząd. Z pensji razem z podatkiem szybko weryfikuje poziom religijnego zaangażowania.
To przyjdzie też do Europy Wschodniej i Kościół w Polsce nie będzie w stanie się temu przeciwstawić.
Na te wszystkie zmiany z
Take these things hence!
Make not my Father's house an house of merchandise.
Co wziąć? Kto sieje wiatr? Kto sieje wiatr? Kto sieje wiatr?
Ten zbiera burze.
Patrzę na świat, patrzę na świat, patrzę na świat.
I nie mam złudzeń.
Kto sieje wiatr? Kto sieje wiatr? Kto sieje wiatr?
Ten zbiera burze.
Patrzę na świat, patrzę na świat, patrzę na świat.
I nie mam złudzeń.